Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami do SCS Software, a w dzisiejszym odcinku skupimy się głównie na tematyce stanu Wyoming i dzisiejszy post będzie dotyczył miasta Jackson, miasta turystycznego głównie, takiego małego miasteczka w sumie, w którym mieszka trochę ponad 10 tysięcy mieszkańców. No a samo miasto znajduje się tutaj w tej okolicy, tuż przy granicy ze stanem Idaho. Znajduje się, jak widać, na dalekim zachodzie stanu Wyoming, dokładnie w tym miejscu. No i cechuje się przede wszystkim bardzo ładnymi widokami i ciekawymi miejscami, które będziemy mogli też zobaczyć w American Truck Simulator w nadchodzącym dodatku Wyoming. Przechodząc już do postu, no na początku mam też takie informacje, że to miasteczko w ciągu roku odwiedza ponad 3 miliony osób, szczyci się jednym z najlepszych ośrodków narciarskich w tym stanie, no i też ma ciekawy rynek miejski, do którego wchodzi się przez taką oto ozdobę, która bardzo ciekawie wygląda, ale w sumie jak popatrzymy na resztę tych zdjęć, to widać, że to miasteczko ma taki swój charakterystyczny klimat, jak w sumie każde miasteczko w ATS-ie. Można tutaj też znaleźć sporo takich starszych budynków, czy też budynków zrobionych szczególnie z bali. Jest ich tutaj sporo. No i fajnie w sumie wyróżniają się. One w większości są oczywiście takie typowo tylko widokowe, typowo ozdobne. No ale oprócz samego wyglądu miasteczko to będzie posiadało normalne cechy jak typowe miasto w ATS-ie, czyli będziemy tam mogli zabierać ładunki z pobliskich firm, z takich jak na przykład, no jak tutaj widać, różnych farm, czy też innych jakichś zakładów, sklepów i tym podobnych miejsc. Także w większości to miasteczko tak się prezentuje, dosyć ciekawe miejsce i oczywiście na samym końcu tego postu SCS Software zachęca, żeby dodać Wyoming do swojej listy życzeń. No i jeśli chodzi o tą główną informację, to by było na tyle. I jeszcze odniosę się do poprzedniej informacji na temat Renault Range T w wersji 2021, a konkretnie chodzi mi o ten model, który teraz stoi przed co niektórymi salonami w grze, bo jakoś w momencie, kiedy opublikowałem ten swój film, pojawił się też taki post, w którym SCS Software opisuje tą całą sytuację, potwierdza tak oficjalnie na blogu, że faktycznie taka ciężarówka się pojawi. Teraz w grze można znaleźć taki model, który tak wyczekuje, a sama ciężarówka pojawi się 6 kwietnia jako darmowa aktualizacja. Oczywiście przypominam, że wtedy też odbędzie się specjalny stream, ale tutaj tak tylko wspominam, jeśli jesteście zainteresowani. W tamtym filmie też dałem link do tego postu, także informuję, że coś takiego się po prostu pojawiło. Ale mamy jeszcze taką informację, że jutro o godzinie 18 naszego czasu na Twitchu i YouTubie SCS Software odbędzie się kolejny stream, z dodatku Iberia. No ale oprócz samego zwiedzenia tego dodatku odbędzie się kilka giveaway, gdzie będzie można zdobyć klucz na dodatek Iberia. Dodatkowo tutaj wspominają coś, że może odwiedzą po drodze dealera Renault Trucks. Także może coś ciekawego pokażą lub będą zachwycać się tylko tą statuetką, tym modelem zasłoniętym. No w każdym razie zobaczymy jutro. A jeśli chodzi o te dzisiejsze informacje, to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia. Zapraszam na Twittera i Discorda. Dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się. No i cześć.